Zaczęliśmy bardzo mocno, szybkie, duże, wysokie prowadzenie 9-1 i niestety potem wszystko się załamało. Kompletnie nie potrafiliśmy przełożyć tej przewagi na dalszy fragment meczu. Wszystko zaczynało się sypać i im Kalisz był bliżej nas, tym graliśmy coraz słabiej. Ja nie pamiętam takiego meczu, żebyśmy tyle błędów takich najprostszych, najbardziej prostych popełnili w jednym spotkaniu. Bardzo zimny prysznic i co dużo mówić, no musimy się bardzo szybko podnieść i wrócić na te odpowiednie tory, bo niestety ta druga połowa wyglądała w naszym wykonaniu bardzo słabo. Nawet nie tylko druga, ale i pod koniec pierwszej.
Początek świetny, 8-1 i gdzieś zamiast kontrolować ten wynik lub powiększać, nie wiem, ciężko powiedzieć, wkradło się może rozluźnienie. Nie wiem, Kalisz grał swoją taką solidną piłkę ręczną i doszli nas na remis, później była gra bramka za bramkę, a w drugiej połowie wydaje mi się, że zgubiło nas to, że no, za dużo błędów własnych popełniliśmy. Gdzieś, gdzie piłkę zdobywaliśmy w obronie, ciężko na nią pracowaliśmy, dość szybko ją traciliśmy, a Kalisz później konsekwentnie grał w ataku, długo, do pewnej piły i myślę, że to był główny powód tego. No ale co, no teraz gramy z Lubinem, na szczęście gramy co 3-4 dni mecze i będzie szybka okazja, żeby się podnieść z kolan i pokazać swoją wartość. Na pewno Kalisz jest bardzo solidnym, dobrym zespołem, ale patrząc na mój zespół, tak jak powiedziałem, za dużo tych błędów popełniamy własnych. Musimy na tą większą uwagę zwrócić i gdzieś w tych niektórych momentach zachować zimną głowę. I mi się wydaje, że to jest taki główna przyczyna tego wszystkiego. Oczywiście nie ujmując Kaliszowi, gdzie to jest, no, tak jak powiedziałem, dobry zespół i musimy na następnych treningach, w kolejnych dniach więcej sobie poświęcić uwagi na to, żeby tą piłkę jeszcze lepiej szanować.
Za nerwowo weszliśmy w ten mecz, daliśmy się nakręcić i z wyniku 8-1 właściwie można powiedzieć dopiero zaczęliśmy grać spokojniej i konsekwentniej i odrabialiśmy straty, a wiedzieliśmy, że kiedy się zbliżymy do zespołu Azotów Puławy, to wtedy wiadomo, że to faworyt i że ciąży na nich presja i że trochę ręce zadrżą i to jest nasza szansa. No i tak też się stało w tym meczu. Jeżeli chodzi o mecz w Zabrzu, mieliśmy do końca swoje szanse i mieliśmy rzut karny w ostatniej sekundzie i gdybyśmy to wykorzystali, to też była szansa na punkty, ale mecz się ułożył inaczej. Myślę, że to mogło też spowodować to, że dzisiaj była większa mobilizacja ze strony zespołu, mimo i ci zawodnicy, którzy dzisiaj pokazali, że na innych pozycjach niż normalnie grają, potrafią dać radę, to bardzo ważne i najważniejsze jest to, że z wyniku 8-1 Zespół potrafił wygrać mecz, to jest bardzo budujące dla zespołu i to jest chyba najważniejsze w tym wszystkim.
Myślę, że był to mecz walki z naszej strony i ze strony Puław. Do końca ważyły się jego losy. No cieszę się, że na koniec to my jesteśmy drużyną zwycięską. Gratuluję Puławom świetnej postawy. Tutaj zawsze, od kiedy pamiętam, zawsze ciężko się grało i są to dla nas bardzo ważne punkty. Też bardzo jestem dumny z chłopaków, że nikt nie spuścił głów, tylko do końca walczyliśmy i sukcesywnie punkt po punkcie nadrabialiśmy tą stratę, aż w końcu wyszliśmy na prowadzenie. I nie powiedziałbym tutaj, że Puławy grały słabo. I jedna, i druga drużyna grała lepiej. Tutaj no, decydowały naprawdę detale i pojedyncze interwencje bramkarza czy pojedyncze rzuty. Dużo przed nami, to dopiero druga kolejka. No, mam nadzieję, że na tej fali teraz będziemy wygrywać dalsze mecze i oby nam zdrowie dopisywało, żebyśmy byli w pełnym składzie i zdobywali najwięcej punktów. Wiadomo, że w Puławach nie ma łatwych meczy, tak samo w całej lidze nie ma łatwych meczy. Każde punkty trzeba wyrwać. Dzisiaj świetnie graliśmy i w ataku, i w obronie, i bramka, że naprawdę po prostu byliśmy kompletni. Mamy zamiar zaliczać się do mocnych drużyn, ale najpierw musimy się skupić, żeby ustabilizować formę i, że tak powiem, wygrywać z tym, z kim musimy, a potem wygrywać z tymi, z kim możemy.
Myślę, że za dużo popełniliśmy błędów. No, rywal też bardzo dobry mecz dzisiaj zagrał, ale to nie odzwierciedla tego, jak my zagraliśmy to spotkanie. Niestety no, musimy wyciągnąć wnioski, zobaczyć sobie to spotkanie na chłodno i wtedy zobaczymy, co poszło nie tak.
Byliśmy bardzo dobrze przygotowani i naprawdę chwała zespołowi, że podnieśliśmy się z tego początku, bo naprawdę początek był niemrawy, ale podnieśliśmy głowy i pokazaliśmy charakter do samego końca. Fajnie w końcu zafunkcjonowało to ten kontratak, drugie tempo, tak? Jak nie w pierwsze, to w drugie. Graliśmy bardzo szybko do przodu, no i były z tego bramki, a jak nie było bramki, to był rzut karny. I naprawdę chwała tutaj dla całej drużyny, jestem naprawdę dumny. Takie zwycięstwo cieszy. My skupiamy się naprawdę na każdym kolejnym meczu, nie myślimy jakoś daleko w przyszłość, jesteśmy przygotowani z meczu na mecz, więc teraz myślimy już o Chrobrym i to będziemy grać z Chrobrym.